The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be.
Dzień dobry, dzień dobry. Muszę Wam powiedzieć, że tak się przyzwyczaiłam do tych poranków aktywnych, że jak nie mogę tego robić, po prostu jestem niepocieszona. Także wróciłam, w tej chwili wykąpałam się, zaraz jeszcze muszę jedną sprawę załatwić na mieście, to o tym Wam potem powiem. No i takie, wiecie, <laughs> trzeba troszkę też popracować oczywiście. Także ja się na razie tutaj z Wami żegnam, ale tylko na troszeczkę, bo już za momencie się spotykamy. Robię sobie teraz takie spa dla stóp i mam tutaj właśnie tą, tą taką tarkę elektryczną Scholla. Bardzo fajnie mi się sprawdza, ale też lubię tak samo tą, tą taką tarkę, tarka Cudo to się chyba nazywa, do kupienia w Hebe. No i takie sobie zobaczyłam, wyciągnęłam tutaj lakiery, ponieważ o ile na rękach wolę mieć hybrydę, to na stopach wolę mieć takie zwykłe lakiery, ponieważ hybrydę mi się bardzo ciężko ściąga, nie wiem dlaczego. I to mam takie moje ulubione ostatnio Coral Me Maybe z Essence, śliczny taki koralowy kolor teraz na, na te ciepłe dni na pewno najlepszy, znaczy ba-, bardzo dobry, <laughs> chyba najlepszy mówię, bo chyba właśnie nim pomaluję, ale bardzo lubię też to, to jest Miss Sporty i ten kolor mi się też bardzo podoba, bo jest taki różowy, ale no coś, coś takiego ma jeszcze innego w sobie, także ładny. A tutaj moje niestety rozczarowanie, bo kolor, kolor sam jest śliczny, on ma takie drobinki, ale mm, bardzo mało trwały i tutaj rzeczywiście szybko mi z-, schodzi po prostu z paznokci, także nie wiem, czy będę miała kolor, czy będę miała taki róż. Zobaczymy. Byłam dzisiaj w centrum handlowym, którego rzadko chodzę, dlatego że poszłam tam po buty, bo kupiłam buty, kupiłam sandały. Pokazywałam Wam tyle ostatnio sandałów, a kupiłam zupełnie coś innego, to, to, to jeszcze Wam pokażę. I przy okazji zaszłam do Carrefoura, tam jest Carrefour. Lata całe nie byłam, nie wiem, dziesięć, piętnaście lat, może rzeczywiście bardzo dawno. I zobaczyłam, że są bardzo fajne takie ręczniczki do, u mnie do toalety, czyli do wycierania, wycierania rąk po prostu.
Ym, I tak, one są pięćdziesiąt na osiemdziesiąt chyba, czy na siedemdziesiąt? Tak, tu jest pięćdziesiąt na osiemdziesiąt, a ten jest pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, więc całkiem spore. Bawełniane oczywiście, także zaraz je upiorę, żeby też dobrze chłonęły wodę, no i, no i w ogóle, <laughs> żeby można było je używać. Ym, I, ym, co jeszcze miałam powiedzieć? Aha, i tanie były bardzo. Słuchajcie, ten kosztował dziesięć złotych, dziewięć dziewięćdziesiąt dosłownie, dokładnie, a ten kosztował szesnaście chyba, także też niedrogo. Żałuję teraz, że nie wzięłam, bo ten, ten był właściwie jedyny w tych, tym kolorze, a te kolory pasują po prostu do kafelek w mojej toalecie. Ale żałuję, bo jeszcze był taki ciemnobrązowy i jeszcze był chyba beżowy też. Bardzo fajne takie to dodatkowe jeszcze. Fajne, podobają mi się. Ubrałam sobie właśnie buty i nie wiem, czy też pierzecie w pralce. To jest dla mnie w ogóle super wynalazek. Oczywiście skórzanych to już nie, nie upierzemy raczej, ale takie jak te tekstylne świetnie się piorą rzeczywiście. W tej chwili puściłam je tylko na piętnaście minut, tak żeby tylko lekko odświeżyć i obroty niewielkie, staram się tak sześćset mniej więcej, nie, nie trzeba więcej. I też niska temperatura prania, także szybko to schnie, na rano będą na pewno gotowe i będą niosły mnie dalej w świat. Muszę Wam powiedzieć, że kupiłam buty i to zupełnie inne buty niż te, które Wam pokazywałam w ostatnim filmiku, a pokazywałam tam bardzo wiele różnych par, więc jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam. Kupiłam w firmie Ryłko i też od razu mogę powiedzieć, że wszystkie buty, które widziałyście na filmiku, ja mierzyłam i rzeczywiście były wszystkie bardzo wygodne, także można kupować. Ale zobaczyłam jeszcze jeden model, którego wcześniej jakoś nie znalazłam na stronie, być może dlatego, że szukałam butów beżowych, a to są buty złote. Natomiast to jest bardzo ładny kolor złota, bo ciekawe jestem, jak to będzie wyglądało w kamerze, nie mam soczewek, więc nie bardzo widzę <laughs> na przybliżeniu, ale to jest jakby taki delikatny złoty połysk. Na nodze wyglądają też bardzo dobrze. Myślę, że szczególnie dobrze będą wyglądały do opalonych już nóg, opalonych stóp, także super. Są lekkie, są na takiej troszeczkę grubszej podeszwie, czyli nie jest to tak całkiem płaska podeszwa, dlatego też myślę, że będzie dobra amortyzacja. Są takie dość tutaj też miękkie, bardzo, ale to bardzo wygodne. Paski są ze skóry, ze skóry licowej, także tutaj mamy takie mięciusieńki, tak jak zamsz, po prostu bardzo delikatny ten, ten, ten pasek, każdy z tych pasków. Dzięki czemu mam nadzieję, że też nie będą mnie w ogóle obcierały. Na razie są naprawdę bardzo wygodne. Ładna klamereczka złota, która też, te, też ma taki ładny kolor tego złota. Tutaj są też szerokie w, na palcach, także też palce dobrze leżą. Pięta też taka, nie ma tego takiego, wiecie, wyprofilowania. Jak tego bardzo nie lubię, jest tutaj całkiem prosto. No i co jeszcze? Wyściółka oczywiście skórzana i to jest gładka skóra, czyli też się cieszę, bo będzie się łatwiej czyściło, także będzie też dobrze wyglądało i w kolorze butów jest też cała podeszwa. Także wydaje mi się, że to będzie dobry zakup. Także na pewno będziecie widzieli te buty w moich stylizacjach. A od razu taka, taka mała uwaga. Kto jeszcze nie kupował w, w Ryłko, to być może tego nie wie, ale tam jest coś dziwnego z rozmiarami. Czasami kupuję rozmiar swój, czyli czterdzieści, a czasami kupuję rozmiar mniejszy. To jest jedyny sklep, w którym ja czasami noszę trzydzieści dziewięć. W życiu nigdy nie nosiłam trzydzieści dziewięć, czasami nawet czterdzieści jeden, a na przykład te buty to jest trzydzieści dziewięć, a mierzyłam dzisiaj jeszcze i trzydzieści dziewięć, i czterdzieści, także różnie to, to bywa, czyli ym, takie podsumowując, lepiej kupować buty w Ryłko stacjonarnie i przymierzyć, nawet jeżeli nie będzie koloru na przykład tego, który chcecie, a fason będzie, rozmiar będzie, to wtedy można ewentualnie kupić jeszcze w sieci. Bardzo się z nich cieszę, naprawdę. Tak jak już założyłam nawet w sklepie, to było takie wrażenie, że jest tak mi dobrze, tak mi, tak mi lekko, a miałam na sobie buty takie sportowe, także jeżeli pomimo tego było mi dobrze, <laughs> lekko i od razu jakoś tak fajnie chciało się w tych butach dalej iść, to już jest dobrze. I tak sobie właśnie pomyślałam, że jakoś ten dzisiejszy dzień taki nam się zrobił z, z butami i z nogami <laughs> złączony, ale to nawet dobrze, bo chciałam Wam pokazać moje nowe urządzenie, co do którego mam spore oczekiwania, podobnie do tych butów. No i ono też jest do depilacji, do, do zajęcia, znaczy po, po, pozwoli mi tutaj zająć się też moimi nogami, chociaż ono też jest do innych części ciała, ale na razie stosuję je tylko do nóg, ale o tym Wam za chwileczkę powiem. No i generalnie mówiąc, wiecie, ja to jestem taką osobą, która jest tak jak na tym takim filmiku, może widzieliście czasami w shortach na Insta, to jest chyba, czy nie, shorty to są na, na YouTubie, czy takie te Insta Stories właśnie na, na Instagramie, że jest taki pokaz mody i tam są otwory i wyrastają na takich podnośniach modele do, do góry i podpis jest tam twoje włoski zaraz po tym, jak skończysz je depilować. I to myślę, że jest film o mnie. Ja niestety jestem posiadaczką z bujnych włosów, nie tylko na głowie, co mam nadzieję, że mi jeszcze zostanie, ale też na innych częściach ciała, a zwłaszcza mam problem z nogami, czyli tymi częściami, które tak naprawdę najczęściej depiluję. Um, ja um, pamiętam, jaka byłam szczęśliwa, jak um, dostałam od moich rodziców, czy od aniołka, bo to było pod choinkę, chyba jeden z pierwszych w ogóle w Polsce dostępnych depilatorów. Um, dlatego, że wcześniej musiałam te włosy żyletkami tutaj golić czasami dwa i trzy razy w tygodniu, żeby ten efekt gładkiej skóry był. A tutaj myślę, no mam depilator, także zaraz pamiętam, po Wigilii wieczorem siadłam, nie mogłam się już doczekać i tam, gdzie te włoski były takie troszkę większe, sobie zajechałam, no i myślałam, że wyskoczę pod sufit z bólu, bo to tak strasznie bolało. Nie byłam w stanie absolutnie używać. Chyba z takie dwa albo trzy podejścia zrobiłam do tego, ale No, jakoś nie, nie, nie udawało mi się to robić. I tak naprawdę dla mnie naj, taką najczęstszą metodą depilacji to jest po prostu zwykła, najpierw maszynka, taka, taka zwykła, ta golarka, czy taka maszynka, którą, którą jednorazowa, albo tam jakaś taka, którą możemy używać kilka razy, wymieniając ostrze, ale zawsze mam jakiegoś takiego pecha albo jakieś takie ręce niezbyt sprawne i się zacinam, zwłaszcza tutaj pod kolanem, gdzie jest mocno ukrwione ta część, także tutaj broczę potem krwią, nieważne, już szczegóły Wam oszczędzę. No i też od niedawna używam czegoś takiego, czy to jest taka maszynka zwykła, elektryczna, po prostu taka golarka elektryczna, tak jak, nie wiem, moi chłopaki używają tutaj do, do, do brody, czy tutaj do, do golenia. Zwykłe takie coś do kupienia w Lidlu i to mi się dobrze sprawdza, tym bardziej, że nie trzeba depilować tego na mokro koniecznie, tylko można też na sucho, czyli na przykład, nie wiem, jak robię sobie spa dla stóp, to przy okazji tam sobie jeszcze różne rzeczy też niechciane usuwam. I um, mam właśnie nowe urządzenie, które dostałam od firmy SkinLovers i to jest I P L, to jest właśnie depilator, który um, na początku myślałam, że jest depilatorem laserowym i tak trochę się wahałam, czy w ogóle przyjąć, czy, czy, czy to, czy to um, będę chciała pokazać na moim kanale, a przede wszystkim przetestować na sobie, no bo to się oczywiście jedno z drugim łączy. Ale okazało się, że I P L to jest czymś troszkę coś innego niż laser. Nie, że ja bym przed, jakby miała coś przeciwko laserowi, ale wiem, że, wiem, że laser jest bardzo skuteczny, bo on rzeczywiście niszczy komórki włosów i po kilku takich laserowych działaniach one już nie odrastają. Natomiast wiem, że też są różne przeciwwskazania do stosowania lasera, no i też wiem, że czasami ten laser boli, także tutaj nie do końca na początku chciałam, ale jak sobie poczytałam o tej depilacji I P L, no to widzę, że tutaj jest troszeczkę inny mechanizm działania, ale efekt finalnie może być tak samo dobry jak po laserze. Mianowicie ten depilator nie niszczy cebulek włosa, ale je usypia. Te cebulki zaczynają spać, a jak człowiek śpi, znaczy człowiek śpi to rośnie, ale włos jak śpi, jak cebulki są uśpione, to po prostu nie, nie wychodzi, tak, nie rośnie, nie, nie, nic się tutaj z nim nie dzieje. I y, depilatory I P L mają tę fajną cechę, że im y, dłużej je stosujemy w czasie, tym te włoski dłużej śpią pomiędzy stosowaniem. I tak jak na początku stosujemy je, żeby włosów niechcianych nie było dwa razy w miesiącu, czyli raz na dwa tygodnie, tak później, po jakimś czasie, możemy stosować je raz na pół roku albo i nawet ten okres może być jeszcze wydłużony. I zanim jeszcze podjęłam jakąkolwiek współpracę z daną marką, to ja sobie przede wszystkim sprawdziłam właśnie, czym jest ten, ten depilator, ten, ten rodzaj depilatora, czyli właśnie to I P L, czy rzeczywiście działa, a przede wszystkim czy nie szkodzi, czy nie ma jakichś przeciwwskazań i czy ja, która jestem totalnym laikiem, nie potrafię tego robić, nie jestem kosmetyczką przecież, nie wiem jak, jak jeszcze się robi, czy będę mogła zrobić to bezpiecznie, skutecznie w domu. I okazało się, że tak, że jak najbardziej. Tutaj jest niewiele przeciwwskazań do tego, żeby taki depilator stosować, aczkolwiek one są. I jeżeli będziecie zainteresowani depilatorem, a przy okazji pod filmikiem zobaczycie kod zniżkowy i przede wszystkim przekierowanie do strony, czyli no bez żadnych tutaj konsekwencji możecie po prostu wejść na stronę i sobie poczytać, to tam też są wymienione przeciwwskazania. Albo takie sytuacje, gdzie warto być ostrożnym, na przykład stosując tego typu urządzenia, bo oczywiście, że jeżeli coś jest skuteczne, no to, to, to działa, tak? A jeżeli działa, to też w niektórych przypadkach no, nie, nie jest wskazane. Ale to jest bardzo niewiele takich stanów, no, na przykład, nie wiem, ciąża, nie dlatego, że szkodzi, ale dlatego, że nie ma wystarczającej liczby badań mówiące o tym, co się dzieje z kobietami w czasie ciąży, ale na przykład również, kiedy mamy jakieś tam na, stop, na nogach, nie wiem, egzemę na przykład, oparzenia słoneczne, czy właśnie takie sytuacje, które, których warto jednak um, uważać. No i kolejną rzeczą, którą sobie sprawdziłam, um, to jest to, czy to jest po prostu wiarygodna firma, ale to ja to zrobię zawsze, dlatego jeżeli nie znam żadnej marki, nie znam firmy, żeby nie narazić się, a przede wszystkim Was na scam, no to ja sobie tę firmę sprawdzam i wzmiankę o niej rzeczywiście odnalazłam w takich czasopismach jak Elle, na przykład jak Forbes, a poza tym na YouTubie już dwa lata temu i jeszcze chyba wcześniej, dwa lata na pewno, bo, bo te youtuberki, które oglądam, widziałam, że dwa lata temu reklamowały właśnie te depilatory. Jedna z nich nawet robiła taki update, czyli właśnie po jakimś czasie mówiła, jak to wszystko działa i działa. Czy u mnie to podziała tak na stałe, to ja jeszcze nie wiem, dlatego że dwa razy zastosowałam, także to jest chyba za krótko jeszcze, żeby powiedzieć. Po tym drugim razie mam wrażenie, że one mi rzeczywiście wolniej rosną i że mam takie jakby placki na nodze, gdzie nie mam żadnych włosków. Ale też jeszcze na razie, wiecie, jestem ostrożna, bo nie wiem, czy nie jest sugestia, że, że tak to po prostu wszystko wyszło. No i właśnie, może otworzę pudełko, bo tak będzie mi się też wygodniej mu- mówiło do Was i zobaczę, pokażę Wam dokładnie, jak to wszystko wygląda. Było ładnie zabezpieczone, no ale ja już tego używałam, także tak to wygląda. Tego nie używałam. To jest dołączona maszynka jednorazowa, taka A B O. Jeżeli chcemy zrobić depilację, to tutaj odwrotnie jak w tym takim bolesnym depilatorze musimy przede wszystkim najpierw dokładnie ogolić tę część ciała, którą chcemy depilować, bo ja używałam na razie tylko na nogi, no bo Wypróbowuję sobie, co, co będzie dalej się działo, ale one są generalnie mówiąc do każdej części ciała, ym, mogą być stosowane, łącznie z twarzą, chociaż producenci mówią, że ostrożnie w tych miejscach, gdzie jest blisko oka, bo tutaj będziemy mieli rozbłysk światła i tutaj jakby zbyt wysoko nie wchodzimy, ale to jest chyba jasna sprawa, także ja będę, wiecie, od stóp do, do, do głów się przemieszczała i na razie, na razie testuję tylko na moich nogach, tam, tam gdzie tak naprawdę te włosy mi rosną jak w tej reklamie. No i więc tego nie używałam. Dalej mamy zasilacz, bo to jest na prąd. Mamy samo urządzenie, przyjemne, bardzo ładnie tak się trzyma tutaj w ręce, nie ma tutaj żadnego jakby problemu z, z właśnie wykorzystywaniem niego. Tutaj jest przycisk, ale to za, za chwileczkę Wam wszystko pokażę, jak to wygląda już na mnie, na moich nogach. I tutaj jeszcze mamy jedną rzecz pod spodem schowaną, a nie, mamy dwie rzeczy. <laughs> Pierwszą rzeczą to są okulary. Okulary w takiej torebeczce strunowej, także po zakończeniu depilacji po prostu wkładacie je, jest tutaj protekcja wysoka, czyli U V czterysta. Natomiast wydaje mi się też i, i czytałam też gdzieś, że jeżeli mamy swoje okulary przeciwsłoneczne, dobre, o dobrej protekcji, to też możemy je używać. Okularów raczej trzeba używać, dlatego że są jednak takie drobne rozbłyski światła, a szczególnie na początku kontroluje człowiek wzrokiem to, co robi, tak? Także w tym przypadku, żeby tutaj nic się nie działo, żeby nie było jakiegoś uczulenia, żeby nic się nie działo z naszymi oczami, także warto je założyć. I jest maleńka książeczka, maleńka instrukcja. Ja wiem, że to jest maleńkie i to tak się wydaje, że od takie nic, natomiast słuchajcie, ja kocham tę książeczkę, bo to jest wreszcie instrukcja, którą ja rozumiem. Ja nie cierpię tych takich grubych knig, w których jest tyle napisane, tyle schematów pokazane, że człowiek już naprawdę potem nie wie, jak to urządzenie stosować. Ja często wtedy pokazuję mężowi, mówi przejdź to, a potem mi pokaż. A on mi pokazuje jakieś dwie, trzy rzeczy i mówi już. Tak to było napisane, a tutaj mamy bardzo przejrzyste, także myślę, że każda osoba, która taką, takie urządzenie kupi i tę książkę dostanie, sobie bardzo łatwy sposób zrozumie, jak, co, kiedy, gdzie używać. No i tutaj mamy na przykład pokazane, który, który poziom jest dla jakiego koloru naszej skóry. Jest też informacja, jak jego używać, dokładnie pokazane krok po kroczku, punkt po punkcie, co robić, czego nie robić. I informacja bardzo ważna o tym, żeby zanim będziemy używać, zrobić test punktowy i jak go wykonać, zasady bezpieczeństwa i też nie omijajcie tego, bo, bo to też ważne jest mimo wszystko. Także fajne urządzenie, jeszcze przy okazji mamy sto osiemdziesiąt sześć gramów to waży, to jest faktycznie leciutkie, bardzo przyjemne, bardzo dobrze się tak nim manewruje. No i też od razu powiem, uprzedzę być może pytanie, które rodzi się już w Waszej głowie, a czy to boli? No więc w odróżnieniu od tego koszmarnego depilatora, który miałam kiedyś, który wyrywał moje włosy i, i który bolało nieziemsko, I w odróżnieniu od lasera, który też czasami może boleć, to urządzenie generalnie mówiąc jest bezbolesne, jeżeli pracujemy na takim poziomie, który dla nas jest bezbolesny. Tutaj jest kilka poziomów. No i też oczywiście różnią się one intensywnością. Warto zawsze moim zdaniem zacząć od tego, gdzie jest wszystko ok, a potem ewentualnie sobie jeszcze dokładać tę taką, posiłkując się tym schematem, czyli żebyśmy wiedzieli, co możemy dołożyć, dokładać też już mocy tego urządzenia. Tutaj sobie zrobię takie dzielenie ekranu i przy okazji jeszcze pokażę Wam, jaka, jak taka depilacja wygląda. Zastanawiałam się też, czy to długo trwa. Myślę, że mogę Ci powiedzieć, że nogi mniej więcej obie u mnie to jest czas taki no, pół godziny na zrobienie tej depilacji, ale ja jeszcze jestem póki co niewprawiona, czyli tutaj powolutku sobie idę, dokładnie dokładam. Przypuszczam, że to po prostu będzie później mm, krócej. Widziałam na filmikach u dziewczyn, które robią całe ciało, które mówią, że godzinę na przykład to jest na całe ciało i, i mają na dwa tygodnie spokój, więc źle nie jest. No, oglądać w tym czasie jakiegoś filmu nie można, no bo to raz, że te ciemne okulary, one nieźle zaciemniają, a dwa, że po prostu trzeba czuwać nad tym, jak to wstajemy, jak to dajemy. Ale na przykład ja sobie słucham podcastów, ja sobie tutaj przede wszystkim słucham muzyki w czasie tym, jakoś tak to szybko idzie, także nie ma tutaj większego problemu. Także na pewno, jeżeli to urządzenie będzie mi się sprawdzało, a myślę, że tak, mam taką nadzieję, to będę jeszcze o nim mówiła, być może również pojawi się w moich ulubieńcach roku, ale to jeszcze do grudnia dużo czasu, więc zobaczymy. I też mam taką, taką, taki plan dalszy, że jeżeli podziała mi na nogi, na razie nie robiłam jeszcze strefy bikini, to właśnie robię strefę bikini, no i potem, nie wiem, ręce chyba nie ma sensu, bo u mnie nie ma praktycznie włosków na, na, na rękach. Gdzieś tam może jakiś wąsik, ale, ale, ale na razie, jeżeli tylko uda się spowolnić rozwój włosów na nogach, które u mnie zajmują sporą powierzchnię mojego ciała, to ja będę tak naprawdę szczęśliwa. Także, także tak to wszystko wygląda. Jakoś taki spontaniczny ten vlog, ale widzicie, tak wyszło, że <laughs> wiele do tej rzeczy odnosiło się do nóg, bo tak naprawdę nogi dla nas są bardzo ważne. My dzięki nogom stajemy na, na ziemi, chodzimy po niej, możemy też korzystać z tych pięknych letnich dni, a wiosenno-letnich dni tak naprawdę, czego sobie i Wam życzę. Spotykamy się już następnym razem. Do zobaczenia.